Szukanie obiektów to wspomaganie kinestetycznego sposobu uczenia się poprzez dotykanie przedmiotów, pokonywanie barier i poznawanie miejsca, otoczenia, w którym się znajdujemy. Przed ćwiczeniem przygotowujemy karteczki, na których mamy wypisywane literki alfabetu. Jeśli mamy grupę, która stosuje inny alfabet niż łaciński, warto uwzględnić też ten alfabet i wpisać takie literki. Warto się zastanowić, czy znajdziemy słowa, które zaczynają się na X bądź Y i wtedy tych liter z alfabetu w ogóle nie wpisywać. Przygotować miejsce, na którym odbędzie się wystawa obiektów. Prowadzący, prowadząca ćwiczenie dzieli grupy dwuosobowe, tak zwane tandemy lub tridemy trzyosobowe, jeśli mamy do czynienia z wymianą trójstronną, w taki sposób, żeby każdy język ojczysty był reprezentowany w danej grupie. Zadanie uczestników polega na tym, żeby poruszając się po sali seminaryjnej, bądź na zewnątrz, bądź w obiekcie, w którym jesteśmy zakwaterowani i ym, znalezienie przedmiotów, które zaczynają się na określoną literkę. W tym celu każda grupa losuje dwie, trzy literki i jej zadanie polega na tym, żeby znaleźć przedmioty, które zaczynają się na tą literkę we wszystkich językach reprezentowanych w danej grupie. Po około dziesięciu minutach wszyscy uczestnicy przynoszą swoje obiekty, na które przyklejają karteczki i wpisują nazwę tego obiektu we wszystkich językach i następuje element podsumowania. Każdy z uczestników przedstawia jeden, dwa obiekty we wszystkich językach reprezentowanych w danej grupie.
L. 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 Lunette. Lunette. Linijka. Linijka.
Lineal.
Lineal. Escargot. Escargot. Eimer. Eimer.
W momencie prezentacji tych słów można zaproponować, żeby cała grupa powtarzała nazwy tych przedmiotów. W ten sposób aktywizujemy grupę, jak również dajemy jej możliwość w sposób bezpieczny ćwiczenia artykulacji obcych słów.